Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale Alternatywna Wiedźma, gdzie opowiadam Wam o różnych, przeróżnych książkach. I przychodzę dzisiaj do Was z kolejną recenzją książkową. E, I chyba już w tym momencie mogę powiedzieć, że to będzie recenzja na plus. Ale jaka to książka, to dowiecie się za chwilkę. Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją książki, którą bardzo chciałam przeczytać już od momentu, kiedy gdzieś mi tam mignęła na Instagramie, bo to właśnie tam zobaczyłam tę okładkę i ten tytuł po raz pierwszy i zaczęłam sobie o niej e, czytać, w sensie te informacje, które podawał sam autor, bo to była, e, to był profil autora, mm, pana Andrzeja, e, Andrzej e, Mathiasz. E, I ta książka jest cieniutka, ale to, co zrobiła z moją głową, ja potrzebuję takich książek, ja szukam takich perełek, trochę brudnych, ale jednak perełek, e, książek dziwnych, e, bo ja takie książki e, lubię im przypinać taką łatkę książek dziwnych i ja mam takie książki, które są oryginalne, ale na swój sposób właśnie dziwne i ta książka taka jest. E, bardzo dziękuję e, panu Andrzejowi za mój egzemplarz książki, za to, że dzięki temu e, mogłam dowiedzieć się, kim jest ten dobry łotr i właściwie dlaczego łotr może być dobry. E, a przede wszystkim dziękuję za tak oryginalną wizję e, raju, Boga e, i tego właśnie dobrego łotra jako jednostkę ludzką. Ta książka sprawia, że przede wszystkim się śmiejecie, e, uśmiechacie się pod nosem, ale są też momenty, które dają nam do myślenia, robią nam najazd na naszą duszę, na naszą psychikę, na nasz umysł. Jest tu czarny humor, humor oryginalny, specyficzny. E, sama wizja, tak jak już wcześniej wspomniałam, Boga i raju w zupełności odbie- odbiega od normy, od wyobrażeń takich, które do tej pory gdzieś tam mamy w głowach. I na pewno nie jest to książka dla osób e, bardzo e, przewrażliwionych na punkcie wiary, na punkcie właśnie wizji nieba, wizji raju, wizji Boga. Eee, niektórzy mogliby posądzić tutaj autora o obrazę uczuć religijnych. To jest książka dla ludzi otwartych na takie rzeczy. Zresztą sam autor już wspomina e, właśnie w tych e, opisach do postów, że tu nie spotkasz tego i tego, tego, jeśli nie lubisz tego, tego i tego, nie sięgaj po tę książkę, bo to nie jest książka dla każdego. Ja z niej jestem bardzo zadowolona, zostaje ze mną w mojej biblioteczce. E, książka wyszła nakładem wydawnictwa e, Nowa R S. E, czyta się ją bardzo szybko, ale można też, zauważyłam, ja to zauważyłam w trakcie czytania tej książki, że można ją sobie dawkować, e, można sobie ją dzielić i na przykład po każdym rozdziale przejść do takich przemyśleń. E, co ten rozdział po drodze, po jego przeczytaniu stworzył, jaki obraz stworzył w mojej głowie. Czy aby na pewno Bóg wie, co się dzieje na ziemi? E, czy zabawą dla niego mogą być wszystkie katastrofy i nieszczęścia? Jaki ma gust muzyczny i czy tak naprawdę nie byłoby nam lepiej w piekle, bo tam jednak wszystko wolno i wszystko mają? Być może. A odpowiedzi na te pytania e, dostaniecie w tej książce. Polecam wam serdecznie Dobrego Łotra, bo robi nam bałagan w głowie, e, ale taki pozytywny. I to nie jest książka, to nie jest historia tylko taka, żeby się pośmiać. Tak jak już wspomniałam wcześniej, ona robi nam najazd na e, nasz umysł, naszą psychikę, naszą głowę, naszą duszę. E, daje do myślenia i myślę, że taki wniosek na koniec się wysuwa, a co gdyby się okazało, że tym dobrym łotrem jesteś właśnie ty, czy właśnie ja? E, czy każdy z nas ma w sobie coś z tego dobrego łotra? I czy rzeczywiście, jeśli już gdzieś tam sobie trafimy do jakiegoś, do jakiejś wizji takiej stworzonej przez nas, którą wierzymy, co się dzieje po śmierci, czy rzeczywiście będzie tak, jakbyśmy tego chcieli? I czy już tam znajdziemy odpowiedzi na wszystkie nurtujące nas pytania? To jest bardzo ciekawe. I w tej książce Autor dał nam takie spojrzenie właśnie na to, że w każdym z nas jest kawałek takiego dobrego łotra i kiedyś możemy się bardzo zdziwić, tak jak ten dobry łotr, jak to tam w tym raju jest i jaki to jest ten Bóg. W mojej ocenie, tak jak już mówiłam wcześniej, książka zostaje ze mną, na pewno. I śmiem twierdzić, że ląduje do mojego top przeczytanych książek w tym roku. W mojej ocenie w skali od jeden do dziesięciu jest to dziesięć na dziesięć. Jeszcze raz dziękuję panu Andrzejowi za stworzenie tej historii. Potrzebuję takich książek więcej. To są książki... To jest książka, które ja bardzo lubię. One potem zostają ze mną na długo i ja je polecam, aczkolwiek tu będę bardzo uważać, komu ją polecam, bo można tym narobić niezłego bałaganu. Ja uwielbiam takie poczucie humoru, uwielbiam takie podejście do całej sprawy i uwielbiam taką oryginalność, więc jeszcze raz dzięki, polecam Wam serdecznie Dobrego Łotra. Bierzcie i czytajcie i niech Wam się podoba tak jak mi.